Zastanawiam się naprawdę, czy nie powinnam zacząć e, postępować tak jak Caroline Derpieński czy Natalia Janoszek. W tej chwili obserwuję, to jest jakiś, jakiś fenomen, który nie potrafię zrozumieć. Kiedyś ludzie uczyli się swego rzemiosła, tego śpiewu, czy aktorstwa, czy, czy jakiejś innej profesji i starali się to udoskonalać i być na tyle dobrzy, by mieć odwagę to zaprezentować. I, i też mieli też opory, tak, czy na tyle jestem dobra. W tej chwili tak naprawdę to chyba nie jest potrzebne, bo wystarczy, że, że wymyślę sobie historię, wymyślę siebie i, i będę na tyle po prostu odważna, czy by na tyle będę miała tupetu, by to, by to głosić i by, by nieważne, czy ludzie w to wierzą, czy nie wierzą, ważne, by się klikało. Dla, to dla mnie jest to fenomen, który no nie potrafię zrozumieć, ale z drugiej strony yy, jest to coś, że które właśnie te, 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 te wyświetlenia, niesamowite wyświetlenia obu pań, które, które potwierdzają, nie wiem, nie wiem z jakiego powodu, myślę, że z powodu no, ciekawości ludzie klikają, ale jest też mnóstwo lajków. Ja nie wiem, z czego się biorą, czy, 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 czy one rzeczywiście mają tyle tych obserwatorów na Instagramie, ale jest to coś, które, coś, co w tych czasach, no, ja nie widzę, ja nie widzę, jeżeli nie widzę w, w jakiejś osobie, no nie słyszę, czy nie widzę wartości, no to nie oglądam, tak? Ja obejrzałam obie panie jeden czy drugi raz i już nie mam ochoty oglądać, bo mi wystarczy, że tam posłucham trochę i już wiem, że ta osoba na zwyczajnym świecie po prostu zmyśla, więc to jest niewarte oglądania. Nie wiem, jak do tego podejść, chyba, nie wiem, z osobu, z punktu mojego widzenia, z moimi wyświetleniami, z dwustoma, trzystoma wyświetleniami czy czterysta, to jest trochę, trochę może powodować takie myśli, że się po prostu zastanawiamy, że no i po co ja to robię. Robimy coś dla kogoś, tak, by, no, by, by zobaczyć siebie w oczach innych, czy to, co robimy, ma, mamy, ma jakąś wartość.
I też może ktoś tu powie, że rób to tylko sama dla siebie. No robię sama dla siebie, tylko y, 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 trzeba, trzeba wczuć się w rolę osoby, która jest, y, która, która nie widzi, nie widzi pola, by, by, by pokazać to, co, co, to, to, co, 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 co chciałaby, by, by, by większa publika zobaczyła. Więc jest jakaś dziwne czasy nadeszły. Mam nadzieję, że to, że to jest jakiś, że to jest jakaś przemiana, która ludzie, ludzie wrócą do, do takich, do wartości, które kiedyś były, że liczyło się to, to, co ktoś potrafi, nie to, jak wygląda. Trochę to, to jest smutne, naprawdę.